Witajcie kochani, tutaj wróżka Kamila, która magicznie wasz nowy miesiąc, czerwiec, rozpoczyna. Kochani, dawno mnie nie było na moim kanale, ale już jestem, wróciłam, także kochani, serdecznie zapraszam do odwiedzenia mojego kanału Wróżka Kamila. Zachęcam również do skorzystania z moich porad ezoterycznych u mnie w gabinecie w Będzinie, ale również do skorzystania z porad drogą również telefoniczną pod numerem sześćset cztery sześćset osiemdziesiąt osiem sto siedemdziesiąt pięć. Kochani, wielkimi krokami zbliża się czerwiec. Przygotowałam dla Was taki rozkład ogólny, kolektywny. Oczywiście on nie musi z każdym rezonować. Dobrze będzie, jak będzie rezonował, jeżeli tak, no to fajnie, jeżeli nie, no to trudno. Tak jak powiedziałam, to jest bardzo ogólny rozkład. Dobrze, to zaczynamy. Kochani, czerwiec, piękna pogoda się szykuje, wakacje przed nami, także mam nadzieję, że jesteście gotowi na dobrą energię. Wylosowałam dla wszystkich znaków zodiaku jedną kartę z dużych arkan. Jest to karta, kochani, słoneczka. Karta słońca. Co ona mówi dla nas, kochani, żeby właśnie celebrować, cieszyć się wakacjami. Jest to karta szczęścia, radości, słońca, miłości, bogactwa, dobrego zdrowia. Także mam nadzieję, że wykorzystacie tą dobrą energię. Dobrze, zaczynamy od barana zodiakalnego. Drogi baranie, karta dla Ciebie na miesiąc czerwiec, piątka kielichów. No jest to karta bramy oczywiście. Piątka kielichów jest to strata. Jest to karta żałobna, smutku. Ale kochani, no nic nie dzieje się bez powodu. Nawet jeżeli nas spotykają jakieś tragedie w życiu, to po coś, po to, żeby nas czegoś nauczyć, żebyśmy coś zrozumieli. Może zrozumieli, dlaczego ta strata musiała się pojawić. Piątka kielichów dla Was, kochane barany, jest to taka informacja, że pora się rozstać z czymś, co jest dla nas niedobre. Może do końca tego nie chcemy, ale i tak się rozstaniemy. Ale kochani, no jest karta bramy. Jedno się kończy, drugie się zaczyna. Także to jest też taka informacja, żeby nie opłakiwać czegoś za długo. Jeżeli chodzi o pracę, może być to ciężki dla Was czas, może być to czas straty właśnie, dużej ilości pieniędzy, czy posady, czy stanowiska, czy poczucia bezpieczeństwa pod względem właśnie finansowym. To jest też karta e, jakichś zadłużeń, długów, e, spłat, jakiejś inwestycji dużej. Także ja bym na waszej, na waszym miejscu w czerwcu nie podejmowała zbyt pochopnych kroków pod względem finansowym. Jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, jeżeli chodzi o singli, nie widzę tutaj możliwości poznania kogoś na dłużej. Jeżeli oczywiście kogoś możecie poznać, to uważam, że ta osoba może was zranić, albo wy kogoś zranicie i będziecie po prostu cierpieć. Albo informacja jest taka, że drogie barany, jeszcze może jesteście w tej starej energii, jeszcze rozpamiętujecie byłego partnera, płaczecie po nim. To bez sensu, to jest karta bramy, trzeba iść do przodu. Jeżeli chodzi o stałe związki, no kryzys, kryzys, rozstania, łzy, cierpienie, krzywda, ale kochani, to jest dla wszystkich baranów, także nie, nie musi to z każdym rezonować. Kochani, z kartą słońca jedno się kończy, drugie się zaczyna, czyli nie ma tego co, co, złego, co by na dobre nie wyszło. Jeżeli chodzi o zdrówko, uważajcie na no, psychikę, na emocje, na układ pokarmowy, hormony i na używki. Dobrze, byki drogie, zodiakalne, myślicie tylko o pieniążkach, jak zawsze. E, Twardo stoicie na ziemi, nie rozpamiętujecie za bardzo. No i piękna karta jest dla was, szóstka denarów. Szóstka denarów też jest karta bramy, mm, która mówi o tym, że musi być równowaga w energii, czyli jak bierzemy, tak dajemy. Czyli jeżeli dajecie komuś, również musicie coś zabrać e, i na odwrót. Także bardzo dobra współpraca, jeżeli chodzi tutaj o pracę, możliwość nawet dodatkowego źródła dochodu, jakiejś współpracy z kimś innym. Pieniądze będziecie miały w czerwcu, drogie byki. Może być tak, że to, co zarobicie, to wydacie oczywiście, albo też może komuś pomożecie. Jeżeli chodzi o związki dla singli, jak najbardziej. Może poznacie kogoś, w kogo będzie wa- warto, że tak powiem, zainwestować, że będzie równowaga w energii, czyli dajemy i bierzemy, czyli porówno, tak jak powinno tak naprawdę być. Dla stałych związków również uważam, że powinno mm, być bardzo dobrze. Poczujecie taką stabilizację, taką, taką radość, szczęście. Kto wie, może nawet zdecydujecie się tutaj sformalizować związek lub kupić dom ym, wspólny czy mieszkanie. Ym, także bardzo fajnie się to pokazuje. Jeżeli chodzi o zdrówko, również uważam, że tutaj, jeżeli Wam coś dolega, skontaktujecie się z lekarzem, oczywiście prywatnie, ale to będzie opłacalne, czyli to, co wydacie na leczenie, przyniesie pozytywny skutek. Uważajcie na układ pokarmowy i na, na tabletki, które bierzecie, bo często jest tak, że może mogą kolidować, ale szóstka denarów, czyli branie i dawanie, musi iść ze sobą w parze. Uważam, że to będzie dobry miesiąc.
Bliźniak, czwórka mieczy. Drogi bliźniaku, no pracuś z ciebie, pracuś. Teraz jest taka, taki czas na to, żeby się troszeczkę zatrzymać. Jest to karta izolacji. E, może zdrówko troszeczkę tutaj będzie Wam nie domagało. Mm, czyli tak, jeżeli chodzi o pracę, <clears throat> czwórka mieczy zawsze mówi o L cztery, o jakimś urlopie, o tym, że mogą pojawić się jakieś problemy zdrowotne i musimy po prostu mm, no, zatrzymać się. Jeżeli chodzi o wydatki, o pieniądze, raczej to karta izolacyjna. Ani nie zdobędziecie tych pieniędzy, ani nie wydacie. Już bardziej wydacie niż y, oczywiście zbierzecie te pieniążki. Też przemyślcie mm, w czerwcu, drogie bliźniaki, na co warto wydać pieniądze, a na co nie. Na co warto inwestować, a na co, e, na co nie. Jeżeli chodzi o związki, no to jest karta izolacji. Myślę, że bliźniaki w tym miesiącu nie zdecydują się, żeby kogoś poznać, chyba że drogą internetową w domku, w, w kapciuszkach pod kocykiem, jak to się mówi. Ale myślę, że nie, że raczej w tym miesiącu skupicie się na sobie. Jeżeli chodzi o związki stałe, czwórka mieczy pokazuje, że nie będziecie chciały, czy chcieli z tym partnerem może być. Ja nie mówię, że zdecydujecie się na koniec, bo czwórka mieczy jest to karta odwieszenia jakby relacji na wieszak trochę, tak brzydko mówiąc, i skupienie się tak naprawdę na sobie, czyli przemyślcie, drogie bliźniaki, czy to wszystko idzie w dobrym kierunku. Zdrówko słabsze, układ oddechowy, spadek takiej energii, witalności, kontakt z lekarzem. No uważajcie po prostu w tym miesiącu. Raczki, nieboraczki, ojejku, jejku, siódemka buław, walka, walka z przeciwnościami losu. To będzie dla Was ciężki miesiąc, ale zakończy się dobrze, uważam, bo siódemka buław jest to karta walki, czyli jeżeli będziecie walczyć, będziecie mieli tą odwagę, siłę, zwyciężycie. Siódemka buław mówi o, jeżeli chodzi o pracę, no będzie ciężko. Szef tutaj mm, da Wam popalić. E, może do końca nie będzie liczył się z Wami, będziecie musieli tutaj walczyć o swoje. Po prostu i z konkurencją, jeżeli macie własną działalność, i z urzędami, i z jakimiś problemami, ale wygracie. Także jeżeli będziecie mieli odwagę, to wygracie. Jeżeli chodzi o finanse, <clears throat> uważam, że no, będzie, będzie walka o każdą złotówkę tak naprawdę i będziecie się zastanawiać, w co zainwestować, w co nie, co wydać, co nie. No coś się też mo- może pojawić, jakaś, mm, jakaś <clears throat> możliwość wydania pieniędzy na to, co byście po prostu nie chcieli. Jeżeli chodzi o związki, hmm. dla singli Oj, tak ciężko trochę, no. To nie jest dobry czas na to, żeby kogoś poznawać. Jeżeli oczywiście kogoś poznacie, bo jednak buławy to jest działanie, energia oczywiście namiętności, płodności, e, działań w tym kierunku, ale nie wiem, czy do końca będziecie zadowoleni. E, będziecie musieli też walczyć jakby o swoje przekonania i nie udawajcie kogoś, kim nie jesteście. E, w stałych związkach trudy, stresy, nerwy, walka e, o swoje. Uważajcie, żeby słowami też nikogo tutaj nie zranić. Jeżeli chodzi o zdrówko, e, no walka z tym zdrowiem, z nerwami, z, z mięśniami, z kręgosłupem, no uważajcie na to. E, lew. Trójka denarów. Piękna karta, drogie lewki. Trójka denarów pokazuje nowe możliwości pod względem zawodowym. Czyli jeżeli teraz macie pracę, jesteście z niej zadowoleni, może jakiś awans. Jeżeli nie jesteście zadowoleni i chcecie odejść, znajdziecie taką pracę, która będzie Was satysfakcjonowała również pod względem finansowym. Jest to praca w grupie, z ludźmi, w zespole, z którym naprawdę się dogadacie. Bardzo dobra karta, jeżeli chodzi o finanse, o rozwój, o kursy, szkolenia, inwestowanie w siebie, drogie lwy. Jeżeli chodzi o związki, jeżeli jesteście singlami, może kogoś poznacie właśnie przez pracę, a jeżeli nie przez pracę, to również będzie warto w tą relację iść i inwestować. A jeżeli nie macie ochoty w czerwcu nikogo poznawać, no to też się nic nie stanie, bo skupicie się na sprawach zawodowych. I uważam, lewki, że w czerwcu naprawdę warto o to zadbać. Jeżeli chodzi o zdrówko, powinno być dobre. Jeżeli coś Wam dolega tutaj, skontaktujecie się z lekarzem, oczywiście prywatnie, ale to będzie opłacalne. Lekarz dobrze zdiagnozuje, będzie dobre leczenie i wyjdziecie z tego. Ale dobra karta, przede wszystkim taka finansowa. Lewki, lewki, panna, panna, kapłanka, piękna karta. No, drogie panny, macie bardzo dobrą intuicję. Kierujcie się tą intuicją w miesiącu czerwcu. To jest też karta tajemnicy. Coś ujrzy światło dzienne. Coś, co wam no, spędza sen z powiek. Zastanawiacie się, co tu, co tu się stanie. Tak, jakaś kobieta może namieszać w waszym życiu. Uważajcie na jakąś kobietę, na jakąś trochę czarownicę. Także tajemnica wyjdzie na pewno na jaw. To jest karta takiego trochę też zawieszenia. Kapłanka sobie siedzi za filarami, czyta książkę i myśli. To jest karta edukacji, szkoleń. Może, po, może gdzieś pojedziecie, czy na jakąś delegację, czy będziecie się chcieli czegoś uczyć. Na pewno słuchajcie, drogie panny, swojej intuicji. Jeżeli chodzi o związki, jeżeli jesteście singlami, raczej tym singlem zostaniecie. Jeżeli jesteście w trwałych związkach, uważam, że trochę wycofacie się, skupicie się na sobie.
Tak jak powiedziałam, uważajcie na jakąś kobietę, która może tutaj namieszać. Jeżeli chodzi o zdrowie, układ kobiecy dla kobiet, dla mężczyzn również karta, no warto tutaj pochylić się nad swoim zdrowiem, może udać się do lekarza. Czyli jak będą jakieś tutaj objawy, symptomy, że coś się dzieje z naszym organizmem czy z naszym duchem, warto to po prostu mieć na uwadze. Też warto zadbać o swoją energię. Jeżeli chodzi o finanse, raczej będą stabilne. Tutaj panny raczej postawicie na to, żeby być, niż żeby mieć. Waga. As buław. Piękna karta mówiąca o działaniu, o nowym początku, e, czyli wagi. Jeżeli chcecie mieć nową pracę, zdobędziecie ją, będziecie bardzo zadowoleni. Jeżeli liczycie na awans, również jest taka możliwość. E, także to jest nowy, nowy początek pod, i pod względem zawodowym, i pod względem uczuciowym, i zdrowotnym. Także to jest wasz miesiąc, e, drogie wagi. Jeżeli chodzi o sprawy związkowo-uczuciowe, dla singli super, poznanie kogoś nowego, e, namiętność, seks, e, flirty, randki, spotkania. E, nie wiem, czy na długo, ale warto w to iść. Dla stałych związków też powinno być pozytywnie. Może rozbudzicie coś w sobie nowego, nowy potencjał, karta płodności, jeżeli staracie się o dziecko, to również. Jeżeli chodzi o pracę, tak jak powiedziałam, coś nowego się szykuje. Jeżeli chodzi o finanse, będą bardzo dobre, ale przez własne działanie, czyli to, co zarobicie, to własnymi, że tak powiem, łapkami. Zdrówko fenomenalne, ale uważajcie na mięśnie i na ciśnienie. Skorpion, ósemka mieczy, karta blokady, karta bramy. Czyli drogie skorpiony, jeżeli czujecie się troszeczkę w potrzasku, musicie wyswobodzić się z tego potrzasku. Nie słuchajcie też za bardzo ludzi, słuchajcie swojej intuicji. Ograniczenia, kochani, są tylko w głowie. Czyli jeżeli mm, jesteście na przykład singlami i macie już dosyć tego singielstwa, musicie wyjść poza, te, mm, poza tą kartę bramy i zacząć szukać. Musicie też w sobie coś zmienić. Może za bardzo jesteście lękliwi, może em, boicie się zrobić ten pierwszy krok. Nie, ósemka mieczy mówi, trzeba się wydostać e, i działać. Może na polu internetowym. Dla stałych związków blokada. No coś was męczy, nie możecie się porozumieć, brak komunikacji. No miesiąc takiego zawieszenia, trochę smutku, ale wszystko można zmienić. Oczywiście czasu się nie cofnie, ale można go zmienić, prawda? Można iść do przodu. Jeżeli chodzi o zdrowie, uważajcie na kręgosłup, układ oddechowy i emocje. Finanse, hmm. Uważam, że trochę skorpiony popłynęłyście w ostatnich miesiącach. Może jakiś kredycik was tutaj będzie e, troszeczkę ugniatał. E, musicie ograniczyć zdecydowanie finanse w tym miesiącu.
Strzelec, paź kielichów. Fajna karta, karta dziecka, radości, szczęścia, spotkań, randek, też czegoś nowego, bo to jest karta początku, czyli drogie strzelce, jeżeli jesteście singlami, idealny czas na to, żeby kogoś poznać, idealny czas, żeby ruszyć do przodu, żeby się spotykać, żeby flirtować, poznacie kogoś fajnego, nowego, nie wiem czy na związek, może na dobrego przyjaciela. W stałych związkach może pojawić się dziecko, a jak nie planujecie, będzie Wam dobrze. Jeżeli chodzi o pracę, drogie strzelce, jeżeli szukacie pracy, znajdziecie ją. Jeżeli jesteście w pracy i nie chcecie jej zmieniać, uważam, że będzie Wam też również bardzo dobrze, nie będziecie musieli jej zmieniać, będziecie ją wykonywać z radością i z pasją. Bardzo dużo spotkań towarzyskich, to na pewno. Jeżeli chodzi o zdrówko, uważajcie na stopy, ale układ pokarmowy również. Ale dobry miesiąc. Także do przodu. Koziorożec, dwójka buław, drogi koziorożcu. Mm. Będziesz się zastanawiał, w jaką stronę tu iść, czy w prawo, czy w lewo. Druga opcja się szykuje, czyli jeżeli e, myślisz o zmianie pracy, uważam, że podejmiesz te kroki, żeby zmienić tą pracę, albo podejmiesz drugą, czyli dwa źródła dochodu. Finanse powinny być dobre, ale będziesz się zastanawiał, na co tutaj wydać, czy na to, czy na tamto. E, co wydasz, co zarobisz, to wydasz. Druga opcja, druga możliwość zarobienia. Może będziesz myślał o tym, żeby wyjechać za granicę. To jest karta też przeprowadzki, wyjazdów, zmiana w ogóle myślenia para, paradygmatu. Jeżeli chodzi o związki, e, dla singli bardzo fajny czas na to, żeby kogoś poznać, ale dwójka buław, czyli będziesz się zastanawiał, czy blondynka, czy brunetka, czy obecny partner, czy może e, poznać kogoś nowego. Także będziesz troszeczkę na rozdrożu. To samo dotyczy to stałych związków. Drogi koziorożcu, będziesz się zastanawiał, czy to jest faktycznie partner dla ciebie. Może poznasz kogoś nowego i się będziesz zastanawiał, czy zostać w tym trwałym związku, czy nowym. No, karta takiego trochę rozdwojenia. Jeżeli chodzi o zdrówko, podwójne organy w organizmie, mięśnie, może będziesz się zastanawiał właśnie, czy zostać przy tym lekarzu, może wybrać kogoś innego. Ja bym tutaj, jeżeli Wam coś doskwiera, zbadała się u kogoś innego. Zrobiłabym jeszcze kolejne badania. Ale miesiąc taki dobry, tylko mało konkretny trochę. Ale druga opcja wisi w powietrzu. Wodniki kochane, czyli ja, no szóstka mieczy, karta bramy jak nic, oddalenie, od, mm, oderwanie się od tego, co jest. Będziecie chyba chciały, drogie wodniki, po prostu uciec.
Będziecie miały już po prostu serdecznie dosyć rzeczywistości. Wiecie, że w tym punkcie, w którym jesteście, nic się nie zmieni. Jeżeli jesteście w jakiejś relacji, ona po prostu nie rokuje i będziecie chciały po prostu coś zmienić, wypłynąć, poznać kogoś nowego. Jeżeli jesteście singlami, poznacie kogoś e, przez internet albo przez podróż, ale całkowite oddalenie od tego, co jest, całkowita wielka zmiana. To dotyczy również pracy. Może być tak, że po prostu wyjedziecie za granicę, może będziecie chciały zmienić tą pracę albo coś unowocześnić. Tutaj, kochane wodniki, będzie Wam sprzyjało właśnie podróż, wyjazd czy internet. Pieniążki, no więcej wydacie niż, e, niż zarobicie, ale tak jak mówię, to jest karta bramy, czyli jakaś nowa możliwość się pojawi do zarabiania pieniędzy. Uważajcie na zdrówko, na układ oddechowy e, i na układ emocjonalny, ale no nowe, nowe, po prostu nowe idzie. Oddalicie się od tego, co was po prostu męczy. I rybki, kochane moje rybki, yy, ósemeczka buław, yy, no działanie, ruch do przodu. Jeżeli tamte miesiące były stagnacyjne, teraz ruszycie. Jeżeli szukacie pracy, znajdziecie ją bardzo szybko. Praca w ruchu, dynamiczna. Jeżeli nie chcecie zmieniać pracy, będzie się na pewno działo dużo obowiązków. Pieniądze również przyjdą. No nie usiądziecie w tym miesiącu, drogie ryby. To samo jeżeli chodzi o życie towarzyskie. Kurczę, jeżeli jesteście singlami, randka goni randkę. W stałych związkach również namiętność, radość, szczęście, wyjazdy wspólne. Także kochani, działamy w tym miesiącu. Zwróćcie też uwagę trochę u siebie na kondycję fizyczną. Może warto tutaj iść na jakąś siłownię, czy, czy jakieś sporty uaktywnić. Ale jest to karta wspaniałego ruchu, działania. Jeżeli się zastanawiacie, żeby coś nowego tutaj zadziałać, to jest to miesiąc wasz. Dobrze, kochani, tak ogólnie przedstawiłam kolejny miesiąc. Życzę Wam powodzenia i zapraszam na konsultacje. Pozdrawiam serdecznie, wróżka Kamila.